Na pewno mają dla Was coś arcysmakowitego. Bochny, bachny. Widziałem na Instagramie, widziałem na Facebooku. Bochny, bachny wyrabiane już od dni kilku, tak by zaczyn nabrał odpowiedniej lekkości, by dzisiaj wszystko to, co z bochnami bachny przyjechało, dało nam dużo radości, trwającej w świeżości co najmniej do środy. Takie będą bochny, bachny. Jest z nami także Aleksandra i Darek Błaszczykowie z gospodarstwa agroturystycznego. Ciasto z tegorocznych wiśni. Słuchajcie, to nie są rzeczy dostępne na każdym festiwalu smaku, tylko do Nowego Targu przywieźli coś, co wymagało nie lada poświęcenia, bo znaleźć na wiśniowym drzewie te najbardziej już dojrzałe owoce i odpowiednio je tak wyselekcjonować, by stworzyły duet co najmniej zachwycający z ciastem, z kruszonką i na kruchym spodzie. No jest pyszny, jest pyszny, nie ma co. Sprawdźcie, co w gospodarstwie agroturystycznym Aleksandry i Dariusza Błaszczyków dzisiaj dla Was przygotowane.